Witajcie moi kochani na vlogu, na którym lecimy na Sycylię pierwszy raz. Nie będzie to mój pierwszy raz we Włoszech, bo już któryś, musiałabym nawet policzyć ile. Siedzimy sobie teraz na kawce, która już jest wypita na lotnisku, już czekamy na naszą bramę. Zawsze latałam tylko z plecakiem, a tym razem właśnie mamy ze sobą też walizkę, którą też oddaliśmy, bo uznaliśmy, że chcemy mieć po prostu dużo, nie tylko wziąć dużo ubrań, bo lecimy na tydzień, ale chcemy też wziąć dużo ze sobą pamiątek nakupić później. Jeżeli jest głośno, no to jest tu mnóstwo ludzi. W ogóle jesteśmy na lotnisku w Krakowie i jest bardzo dużo ludzi. I jedyne, co jest właśnie inne w tych moich wakacjach, to to, że siedząc tu, to jest cudowne, ale jestem też trochę w pracy, bo dostaję właśnie od Was różne wiadomości, zamówienia, też przelewy za jakieś sesje, więc też jest to takie moje pierwsze wakacje przedsiębiorcy, który jednocześnie gdzieś tam siedzi na kawce, czeka na lot, a jednocześnie dostaje od Was fantastyczne wiadomości. Powiem Wam, że ja zawsze marzyłam o takim czymś, o takim życiu właśnie, żeby móc sobie sama wyznaczać czas pracy, żeby móc też mieć takie cudowne osoby jak Wy, więc to jest fantastyczne. Jednakże chciałabym ten wyjazd poświęcić tak głównie właśnie, żeby być jak najmniej w telefonie. I już teraz się to mało udaje, ponieważ trochę w nim siedzę, ale głównie chciałabym mimo wszystko nagrywać Wam tutaj rzeczy, wiadomo, content i tak dalej, pokazywać różne rzeczy. Więc taką intencją na ten wyjazd jest odpoczynek, oderwanie się i głównie właśnie z tym naciskiem na ten luz. My mamy tylko jedną wycieczkę zaplanowaną, a tak to planujemy być w Katanii, do której właśnie lecimy na Sycylii i planujemy, tam jesteśmy blisko plaży, mamy apartament, więc planujemy być głównie w nim, głównie się kąpać, głównie po prostu odpoczywać, totalnie chillować i być takim tu i teraz. Jeszcze bardziej się uspokoić i korzystać z tego, że jesteśmy razem, a lecę z moim narzeczonym. Jest to już któryś raz właśnie nasz za granicą. No i następny raz się odezwę już do Was z samolotu. Robimy sobie krzyżówki i patrzcie, pierwsza krzyżówka, którą wzięliśmy. Tam, gdzie lecimy. Już sobie siedzimy w samolocie i patrzcie, przez cały lot. Przez cały lot będzie nas obserwować z okna ta pszczoła. Taki piękny tu jest. No, dużo dotarliśmy i to jest nasz pokoik. Tutaj mamy balkon, tutaj jest kuchnia i tutaj mamy balkon właśnie z takim średnim widokiem. Ale jest ładny zachód słońca, akurat mamy tutaj sklep, jakiś autobus, więc jest jakaś cywilizacja. I taki widoczek tutaj mamy i tutaj jest też jakby nasza z powrotem sypialnia, o tutaj tego akurat nie widać. Będziemy mogli sobie tutaj tak gotować, jeść. I mamy tutaj jakieś dobre rzeczy do jedzenia. Co my tu mamy? To jest jakaś kawa?
Tak, kawa.
Oj, spadło. Spadło, no. Patrz, możemy sobie espresso robić. W środku fajnie, a na zewnątrz w ogóle tak bardzo jakoś biednie. <laughs> Bardzo jakaś taka biedna dzielnica, ale jesteśmy w Katanii już. Więc tak, o, jeszcze łazienka.
No, fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Jaki design. <laughs> Oto nasze pierwsze zakupy <laughs> w Lidlu, który mamy tutaj w pobliżu. Zaraz pokażę Wam, jak Lidl tutaj jest widoczny. A dobra, już chyba pokazywałam, ale dobra, o zmroku, a w ogóle jak mrocznie tutaj o zmroku i będziemy tutaj sobie zaraz robić małą randkę. Tutaj są zapasy piękne. No i co tu jeszcze? Tylko tyle mamy? Nie, jeszcze w lodówce coś mamy. Dobra, nasza mała lodówka. Uwaga, uwaga. No są oczywiście parówki. O, ten ser muszę spróbować. Muszę go spróbować. Dam może znać, jak nie zapomnę, jak tam. No, i takie rzeczy na razie. Są takie pyszne, ale patrzcie, w ogóle tu z tym serem otworzyłam. Dostajemy miseczkę. Normalna miska. Super dodatek. I nasze śniadanko mamy tutaj pyszne. Nie wiadomo, co to jest do końca, coś z czekoladą chyba, ale na pewno jest bardzo dobre. Teraz mamy, tak jak właśnie mówiłam, chill totalny tutaj w chłodnym. Ja na chwilę byłam na balkonie, na którym nagrałam Wam bardzo fajny filmik, także jeszcze jeśli nie widzieliście, to on powinien już być, także Was tam bardzo serdecznie na niego zapraszam. A teraz siedzimy sobie w naszej pięknej kuchni. Mój ukochany zrobił mi właśnie espresso, bo tutaj we Włoszech przecież trzeba pić espresso, słuchajcie. Także zaraz będziemy to robić, a jak tylko zrobi się trochę chłodniej, to będziemy iść na plażę, ponieważ tutaj blisko nas jest plaża. Specjalnie wybraliśmy taką lokalizację, żeby ona była blisko, bo wiecie, ja kocham się kąpać, kocham pływać, a ponad tej plaży widać wulkan Etna, także będziemy niedługo iść, ale jeszcze czekam, aż to słońce troszeczkę się unormuje. Ja będę musiała się porządnie posmarować, ponieważ mam tendencję niestety do spalania się. Ja się śmieję, że ja się nie opalam, tylko ja się spalam, ja czerwienieję, więc będę musiała nałożyć hektolitry kremu i trzymajcie kciuki za to, żeby ten krem 50 wytrzymał tutaj na tym słońcu. Tak więc trzeba zjeść drugie śniadanko i tutaj, o, już talerz jest przyszykowany. Tutaj <laughs> szykujemy wszystko. To jeszcze zapasy po wczoraj pozostały, chlebek pyszny i kawka. Wyszliśmy z naszego domku, z naszej willi i idziemy po raz pierwszy na plażę, zobaczyć, czy w ogóle jest fajnie, jak w ogóle słońce trochę zaszło, więc zobaczymy w ogóle, czy będzie jakaś pogoda i nie jest aż tak gorąco, prawda? Rano było gorzej. Więc czy mam duże nadzieje? Nie wiem. Bardzo lubię pływać i jestem ciekawa tego fragmentu plaży, który tutaj jest. Taką rzeczą charakterystyczną jest to, że tu wszędzie leżą kotki. Wszędzie są kotki, one są takie dość małe, jest ich strasznie dużo, ale jak chce się pogłaskać, to niestety uciekają. Ojeju. <laughs> A nie, czekaj. Ten nie! Pierwszy kotek, który dał się dotknąć trochę. No i tutaj tak niebezpiecznie niestety samochody pędzą z tej ulicy, ale chciałam Wam powiedzieć właśnie, że tutaj jest bardzo dużo kotów, ale one tutaj mają taką energię jakby szczurów, naprawdę jakby takich, ja kocham koty w ogóle, ale tutaj one są tak dokarmiane i one są wszystkie tak jakby bezdomne, że ludzie je dokarmiają, ale one żyją tu na ulicy. Jest ich mnóstwo i jest dużo też na ulicach takich kotów, które niestety no, zostały potrącone i tak dalej i one sobie tak leżą na przykład, tak, i I jeszcze dużo nie wyeksplorowaliśmy, ale to jest to, co tutaj na przykład już na ten moment bardzo, bardzo widać, więc to jest bardzo ciekawe, że ich jest tak dużo po prostu jak gołębi i jeszcze co ciekawe, że w niektórych miejscach one jakby na murach są takie potłuczone butelki postawione, tak jakby jak u nas są te takie igły na gołębie na niektórych murach czy tam oknach i tak dalej, to tutaj tak samo są butelki ludzie kładzą, żeby po prostu te koty może im nie siadały na tych murach, a najlepsze jest to, że one i tak siadają. <laughs> No i tutaj mamy rzeczywistość, tutaj mamy opuszczony budynek i dosłownie obok ulicy mamy bardzo dużo śmieci, więc tak niestety wygląda większość Włoch. Bo jak być może wiecie, może nie wiecie, ja byłam we Włoszech już ponad 10 razy, już nawet nie liczę ile, w chyba <laughs> 40 miastach i po prostu widzę to, że wszędzie, nieważne w jakim regionie, no niestety ten brud w większości miejsc jest pięknie, ale te Włochy są też często bardzo romantyzowane, jak przyjeżdżamy, to jest naprawdę no więcej śmieci niż w Polsce. Czy to jakaś pustynia? Tutaj mamy piękny piasek i można się kąpać, a tam za ogrodzeniem jest wysypisko śmieci. Także tutaj to tak widać po prostu. A tutaj ten piasek jest bardzo fajny. Także tak, tam jest wulkan. Heh. Mamy teraz taki piękny zachód słońca i jeżeli chodzi o plażę, to bardzo, bardzo fajnie jest. Mimo że tam za tym brzydkim płotkiem jest właśnie brudniej, to tutaj jest naprawdę ładnie, czyściutko. Morze jest super, cieplutkie. W ogóle ja nigdy w takim ciepłym nie pływałam, prawda, Rafał? No. I co? No i zaraz będziemy iść sobie po jedzenie. I cały czas tu muzyczka gra, więc jak ktoś tego nie lubi, to nie bardzo, ale mi to jakoś już bardzo nie przeszkadza. No, jest piękniej i jest dużo też muszelek. Nie da się głaskać, niestety. Najlepsze jedzenie na świecie. Wiesz? <laughs> Idziemy dzisiaj do centrum miasta. Bardzo trudno się idzie, bo tutaj co chwilę jeżdżą samochody, nie ma chodników, potem są, <laughs> ale więc nie jest to jakiś super miły spacer. I idziemy na początku na targ rybny. Chcieliśmy dojechać autobusem, ale tak długo szukaliśmy sklepu z biletami autobusowymi, że dotarliśmy do centrum, <laughs> gdzie chcieliśmy. I właśnie taka rada, że można znaleźć bilety w tabakierii. W tabakierii, tak to się nazywa. To jest taki sklep trochę, że tam kupujecie papierosy, jakieś losy, tak, jakieś takie po prostu, tak, takie dosłownie rzeczy.
Ale generalnie jest ogromny <laughs> chaos, mnóstwo ludzi. A teraz idziemy do fontanny takiej ładnej. Generalnie zobaczyć, co tutaj jest jeszcze pięknego. Randeczka. Okej, jesteśmy na takim głównym placu. Tu jest bazylika, a tutaj jest, patrzcie, taka fontanna z takim <laughs> słoniem. Trochę biedne, że musi trzymać takie tyle rzeczy i tak wygląda ten plac. No jak widzicie, jak to we Włoszech, jest dużo ludzi, mimo że mamy wrzesień. <laughs> No to jest po prostu duży tłum. Czas na espresso w pięknym miejscu. Idziemy teraz na dach, takie schody nas czekają i jak widzicie bilet, a nie, nie widzicie w sumie, ale bilet kosztuje tutaj 5 euro za jedną osobę, żeby wejść na górę i zobaczyć sobie właśnie panoramę, więc zaczynamy naszą wspinaczkę. Przyszła lemoniada i patrzcie, to są chyba kanori czy coś takiego, ja tak powiedziałam pani i nam to przyniosła, <laughs> więc dobrze powiedziała. Słuchajcie, ja czekałam na ten smak całe życie. Tu jest tak pyszne. Rafał, co uważasz?
Tak, to pyszne.
Weszliśmy sobie do starożytnego amfiteatru. Tutaj tak to wyglądało i żeby tutaj wejść sobie właśnie do tych ruin, no to kosztuje to za dwie osoby 8 euro. Jesteśmy w restauracji, patrzcie, jaki ładny tutaj jest taki obrus, taka cerata i jest tutaj symbol Sycylii, czyli taka głowa z nogami. Czas na jedzonko, tutaj włosko, <laughs> tutaj mniej. <laughs> Wychodzimy dzisiaj z naszej willi i idziemy na plażę, znowuż po południu, także dzisiaj liczymy, że może woda będzie miała jakiś inny, fajniejszy kolor, ale właśnie jeśli o to chodzi, to pokażę Wam miejsce, które odkryliśmy, że przy naszej plaży, czyli przy miejscu takim, gdzie jest plaża publiczna, jest czyściutka, piasek jest super, no obok jest ta brudna plaża i słuchajcie, ja odkryliśmy, pogrzebałam trochę, dlaczego to tak wygląda, dlaczego tak się dzieje, że ta plaża jest tam taka brudna. Słuchajcie, ponieważ naprzeciwko jest opuszczony aquapark, który został opuszczony prawdopodobnie około 2019 roku, więc to nie jest taka stara sprawa, powiedzmy. I pokażę Wam ruiny tego aquaparku. To jest niesamowite, że kiedyś coś tak tętniło życiem, dzisiaj należy do nikogo i dlatego jest takie brudne i dlatego nikt tego nie sprząta. Tu jest plaża, a tutaj mamy właśnie opuszczony aquapark. I przed nim właśnie ten pasek plaży jest bardzo brudny, a ten pasek, na którym idziemy, czyli plaża wolna, no tutaj to nie bardzo widać, ale tam dalej jest bardzo czyściutko. Tu mamy z innej strony.
Bardziej mnie to interesuje niż
<laughs> Dzisiaj, moi drodzy, wychodzimy na Etnę, dlatego pokazuję nam tutaj obrazek, który mamy w naszym apartamencie, ponieważ będziemy może nie na samej górze, bo na samej górze to jest 2,5 tysiąca metrów nad poziomem morza, ale będziemy na wysokości około 2100. Będziemy na takiej wycieczce organizowanej. Od razu Wam podsyłam tutaj link w opisie do tej wycieczki, jeżeli byście byli, chcieli skorzystać i zobaczyć, jak ona bardziej będzie wyglądała. Jesteśmy bardzo dobrze nastawieni. Powiedzieli, że trzeba wziąć kurtki, więc mamy kurtki, mamy takie duże całe buty. No i wzięliśmy sobie długie spodnie, ubraliśmy, no bo ponoć tam na górze może być nawet 5 stopni, jak tutaj jest teraz około 30, no to myślę, że to będzie taka duża różnica w temperaturach, więc teraz jedziemy do centrum na miejsce odbioru, na miejsce spotkania. No i z otwartą głową podchodzimy do tego wszystkiego. Zobaczymy, jak tam jest na wulkanie. Miejsce zbiórki mamy w samym centrum miasta, w samym rynku, więc przechodzimy znowu. Tam sobie kiedyś piliśmy kawkę. Przystanek na wysokim punkcie. To my. Znowu na Etnie nasze ukochane, prawda? Tutaj wziął sobie Rafał coś z pistacją, takie oko z pistacją to się nazywało. A ja oczywiście cannoli. Wspinamy się na górę. Tam chcemy dotrzeć. Jesteśmy na górze. Tam widać miasto, tam dalej jest morze. Siedzimy sobie, jak widać dużo osób też czeka w golden hour, zaraz będzie zachód słońca. Jesteśmy już po wycieczce, już muszę sobie naszyjnik poprawić i było naprawdę fantastycznie, wspaniale, mi się bardzo podobało, tobie, Rafał?
Bardzo.
I to jest szczere polecenie, to nie jest żadna, nie wiem, reklama czy coś, bo zobaczyliśmy właśnie wulkan, no nie byliśmy tam na samej górze, tak jak mówiłam, ale i tak było tak trochę męcząco, w sensie ja nie jestem osobą, która na co dzień fizycznie coś robi, <laughs> więc było dla mnie trochę takie męczące wspięcie się, no ale to nie było nie wiadomo co. Także teraz jesteśmy w nocnej Katanii, wieczornej, mamy okazję właśnie się przejść, jest bardzo dużo ludzi, o wiele więcej niż kiedy było słońce, co mnie w ogóle nie dziwi, no bo jest teraz idealna tak naprawdę pogoda. Ale niesamowite, że tam trzeba było mieć kurtkę, a tutaj z powrotem mogłam się rozebrać. Jak widzicie, idę nago, nie no, żartuję. <laughs> Idziemy sobie pozwiedzać. Tak.
Dużo ludzi, ale bardzo ładnie, prawda? Dzisiaj jedziemy z dworca w Katanii, jedziemy pociągiem do Taorminy zobaczyć sobie, jak to wygląda, to miasto. Piękny dworzec w Taorminie. Jesteśmy teraz w Taorminie. Tutaj mamy taki stolik, siedzimy sobie w restauracji z takim widokiem. Dostaliśmy taką lemoniadę pyszną, bardzo dobrą tu mają lemoniadę, to trzeba to przyznać. Przyszło nasze jedzonko, ja oczywiście mam owoce morza, Rafał ma pyszną pizzę, tutaj jakaś osa nam się przyplątała, a lemoniada jest przepyszna. Wchodzimy teraz do góry, zobaczyć widoki. Jesteśmy na górze, tu mamy taki klasztor i taki widok, patrzcie, na całą Taorminę. Patrzcie, ile tu opuncji rośnie. Każdy z tych kaktusów. Niesamowite. A tam na górze jest zamek. Moi drodzy, jesteśmy. Pięknie to wygląda, ale to było nie lada osiągnięcie, żeby tutaj wejść. Mamy taką kawiarnię i widok z drugiej strony. Z drugiej strony takie piękne widoki. Żegnamy już ten piękny widok. Niesamowity na całe miasto. Warto było tu na pewno przyjść i się bardzo, bardzo zmęczyć. Już zeszliśmy, a tu jeszcze kolejne czekają na schody. I teraz idziemy na taki główny plac. Mówili, że nie będzie dużo osób w wrześniu, a mamy środek września. I trochę jest tutaj w Taorminie osób, trochę jest tłum, ale nie jest tak źle. A to taki główny plac, myśmy byli tam na górze, gdzie ten krzyż. A tutaj taki plac, jeżeli komuś się nie chce wchodzić na górę samą, to ma taki widok. No moim zdaniem jest słabszy niż ten, który ciągnie się z samej góry. Opuszczamy więc nasze piękną willę. Tak, <laughs> wzięłam słuchawki. Moi drodzy, ja tutaj z bombą z ham and cheese. <laughs> Ale już jesteśmy na lotnisku. Teraz mamy lot. Więc tak, podsumowując tak na szybko, tak na świeżo moje przemyślenia, to jest to, że Katania ma dwa Katania. Sycylia ma dwa oblicza. Jedno to takie bardzo biedne, brudne, które jest właśnie w Katanii, a drugie takie bardziej ładne, jakie byliśmy w Taorminie. Więc w sumie fajnie, że byliśmy i tu, i tu jakby. Dwóch, no dwa zobaczyliśmy oblicza tych Włoch i dzięki temu mogliśmy tak naprawdę poznać, jak jest naprawdę. Bo ludzie, którzy byli na przykład tylko w Taorminie, no to No, powiedzą, że Włochy są piękne, że Sycylia jest przepiękna, czyściutka, nie? A jakby fajnie jest zobaczyć też te obrzeża i zobaczyć, jak to wygląda naprawdę, że tak, są te przepiękne miejsca, ale są też miejsca, które po prostu wyglądają gorzej. I to nie znaczy, że są gorsze, ale po prostu są bardziej, jest po prostu niższy standard, o może tak powiem, więc wspaniała przygoda, na pewno nie żałujemy, ale na ten moment chyba nie chcielibyśmy wrócić tutaj. Już czuję, że mamy tutaj poeksplorowane. Następną...
Do Włoch tak, na Sycylię nie.
Do Włoch, tak, na Sycylię, nie, dosłownie. I następne będziemy mieć już wyjazd, wylot. Już mamy kupione bilety również do Włoch, ale to obserwujcie mój kanał, żeby się dowiedzieć więcej. Ja tutaj już na lotnisku wrzuciłam też głosówkę, też troszkę popracowałam, ale to właśnie w sumie było takie bardziej work and life balance. <laughs> Więc udało się to fajnie zachować, więc się bardzo cieszę, że miałam też taką odpoczynek. Wracam niedługo do pracy, do moich ukochanych klientek. Wrzuciłam dzisiaj też głosówkę, fantastyczną praktykę Magia Emocji na Krąg Kobiet Mocy, więc zapraszam też bardzo serdecznie. Wszelkie linki znajdziecie w bio. No i co? Kochani, ja próbuję moją bombę, już Wam nie powiem, jak smakuje, jest cieplutka, podgrzana, na pewno jest dobra. Dziękuję Wam za to oglądanie. No i co? Słyszymy się w kolejnych filmach.